Największe marzenie? Oczywiście Nanga. Nanga Parbat. Do czasu naszej wyprawy jeden z dwóch niezdobytych ośmiotysięczników zimą. I właśnie dlatego postanowiliśmy go zdobyć. Himalaiści nie zdobywają gór w jakimś praktycznym celu, ale tylko dlatego, że są. A my nie byliśmy wielką narodową wyprawą wspieraną przez jakieś duże korporacje ani rząd. Byliśmy po prostu bandą przyjaciół, która pojechała w góry, ponieważ łączyła nas miłość do gór oraz wielki zapał. Kiedy w kwietniu dwa tysiące czternastego roku wracaliśmy z Pakistanu, o wyprawie było słychać już w całej Polsce. Ale są ludzie,
Co tam?
którzy na co dzień dokonują nadludzkich wyczynów i nikt o tym nie mówi. I tak sobie pomyślałem, że sporo nas łączy. W życiu himalaisty dużo jest momentów, w których trzeba improwizować.
Zapomniałem wygiąć. Nie będzie lekko.
W życiu rodzica dziecka z porażeniem mózgowym takie momenty są praktycznie cały czas. To tak jak w wysokich górach. Musisz być gotowy na plan A, ale musisz też mieć plan B, który też często nie działa i musisz być przygotowany na plan C.
Spróbuję tutaj coś.
Oczywiście plan C też może się nie sprawdzić, więc warto być przygotowanym na plan D, plan E, plan F, któryś może w końcu zadziała. W górach podczas ataku szczytowego jest walka o każdy metr, każdy krok, każdy oddech. Rodzice z Jasnego Celu mają dokładnie tak samo. A do tego jeszcze cały czas dźwigasz dwudziestokilogramowy plecak. I chociaż masz kolegów, wsparcie, sprzęt, ostatecznie i tak wszystko zależy od ciebie. I od kaprysów natury.
Podczas naszej ostatniej próby ataku szczytowego mnie i Pawła porwała lawina. Cały nasz wysiłek, trud i wszystko, co do tej pory osiągnęliśmy, stoczyło się razem z moim aparatem i to dosłownie. Nanga dla nas pozostała niezdobyta. Ale dzięki niezdobyciu Nangi nabyłem wiele doświadczeń i inspiracji, które okazały się być ważniejsze od zdobycia szczytu. Cała historia sporo mnie nauczyła. Dowiedziałem się, że to, co często uważamy za porażkę, staje się naszym największym sukcesem. Że to, czego się najbardziej boimy, najbardziej nas wzmacnia. A najwięksi bohaterowie nie są na szczytach gór, tylko tuż obok nas.